Akcja. Super. Nasz podcast to Smaki Życia, no ale to jest taka pozytywna zawierucha.
Pozytywna. Sekret tkwi w jednym produkcie. E, To jest ku, ku, kurza kupa z Mińska Mazowieckiego.
Walnij mnie. Walnij, bo się nie tu.
No sorry. Wiadomość z ostatniej chwili. Polak y, zagra w filmie Tarantino, Rafał Zawierucha. I nagle tak wszyscy mnie. To twój brat? A ja tak, no.
A dlaczego ty wy-, wy-, wyeliminowałeś królowe przetrwania tak z mety?
A co to jest?
<laughs>
Na Michelle mówi tak, a ty, Grzegorz, dlaczego nie biegniesz? A ja w mojej głowie od razu tak, aha, pewnie chcą mieć nagrane, że biegnę też, nie? I za chwilę zrobię to. A ja tak zacząłem udawać, wiesz, tak, no, biegnę powoli.
Najłatwiej mówić się dziękuję, proszę czy przepraszam.
Żadne z tych, <laughs> żadne z powyższych. Pozwolisz, że za, zacytuję tutaj fragment z takiego filmu Miś. Ja wam wszystko wyśpiewam. U S and A. Dobra, okej, kończymy, bo, <laughs> bo na granicę jadę.
Dobra, <clears throat> jedziemy dalej. Poczekaj.
<laughs>